Cześć i czołem, to znowu my. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejną krótką polecajką mangi, tym razem do roboty.
Jak może zobaczyliście już, albo i nie, ale zaraz zobaczycie na naszych mediach, niestety jesteśmy zmuszeni um, wycofać ten tytuł ze sprzedaży, ponieważ rzadko się to zdarza, no ale japoński wydawca traci prawa do tego tytułu i nie wiadomo tak naprawdę, gdzie one trafią, więc na ten moment trzeba założyć, że ten tytuł nie wróci już do sprzedaży. Ale spokojnie, jeszcze mamy trochę egzemplarzy, dlatego jeżeli y, jesteście chętni na ten tytuł, możecie go jeszcze y, zamawiać, a jeżeli wytrwacie do końca, to damy również y, tutaj dodatkowy kodzik z rabatem, dzięki któremu będziecie mogli zamówić ten tytuł z trzydziestoprocentową zniżką. Także <laughs> zostaniecie wynagrodzeni. Pokrótce chcielibyśmy więc powiedzieć właściwie, o czym jest ta manga.
Dobra, właśnie, o czym jest ta historia? Słuchajcie, główna bohaterka e, Yuri e, jest właśnie na pięćdziesiątej rozmowie o pracę w swoim krótkim życiu. Ma dwadzieścia jeden lat, studiuje i próbuje wejść na rynek pracy, podjąć ten pierwszy duży krok w stronę dorosłości. No i co? Okazuje się, że no niestety nie bez powodu jest to jej pięćdziesiąta niezbyt pomyślnie idąca rozmowa o pracy, bo dziewczyna jest po prostu beznadziejna <laughs> w tym, co robi, totalnie nieprzygotowana. No i jest też taką trochę nieogarniętą beksą. Także poznajemy ją właśnie w momencie, kiedy jest właśnie na tym, na tej rozmowie o pracy, która okazuje się taka bardzo praktyczna. Jest bardziej takim testem sprawdzającym umiejętności społeczne kandydatów. No i nasza bohaterka oczywiście wypada fatalnie, a tymczasem jeden z uczestników okazuje się, od razu przejmuje rolę lidera w grupie i robi piorunujące wrażenie na wszystkich. Szybko okazuje się, że ten właśnie chłopak, na imię mu Ryoji, studiuje razem z naszą bohaterką, jest bodajże rok starszy, na, na tej samej uczelni i co więcej wpadają na siebie w dosyć dziwnych okolicznościach w pociągu powrotnym z tej rozmowy o pracę.
Na tym samym, na tej samej uczelni.
I to jest właściwie początek tej historii. Jak się możecie domyślać, jest to <laughs> historia, komedia romantyczna, tak? Ale mamy tutaj jeszcze coś więcej, coś ekstra. I to jest właśnie ten powód, który wyróżnia tę tę serię.
No, jest to josei dwutomowe, więc tak, romans jest tutaj tak jakby given. E, Ale to, co tą serię czyni właśnie taką wyjątkową, to jest właśnie to, że mamy tutaj bardzo krótki, tak jakby, jakby nie patrzeć, okres, ale bardzo ważny dla bohaterów. Taki bardzo ważny, przełomowy moment w życiu, w którym muszą zadecydować nagle o całej swojej przyszłości.
W Japonii zawsze te poszukiwania e, pracy firmy otwierają w konkretnym czasie, jeszcze przed ukończeniem studiów przez potencjalnych kandydatów. Dlatego w momencie, kiedy już do końca tego terminu rekrutacji nie znajdzie się pracy, to często trzeba poczekać rok na kolejną tego typu rekrutację. No i to nawet nie jest tak, że jak <laughs> Michał powiedział, że to jest taka totalna ameba, trochę jest, ale to nie jest tak, że ona naprawdę nic nie potrafi. Jej problem polega właśnie na tym, że ona nie potrafi szukać tej pracy. Jej tak jakby złotą, złotym tak jakby rozwiązaniem na, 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 na szukanie tej pracy jest wysłanie po prostu tysiąca C V wszędzie, gdzie tylko się da. One są wszystkie takie same. Po prostu rzuca spaghetti o ścianę i patrzy, co się przyklei. Nic się nie przykleja, ponieważ nie da się tak <laughs> znaleźć pracy teoretycznie. I to jest przez to bardzo uniwersalna opowieść.
Tak. I właśnie, to jest ten jakby wyróżnik te, tej mangi, to clue tego wszystkiego, że jest to opowieść o szukaniu pracy, a zarazem jest to w pewien sposób zaszyfrowany, ukryty nieco pod, pod tą komedią romantyczną poradnik, jak to zrobić tak właściwie.
Poradnik szukania. Czego nie robić, to jest bardzo ważne.
Cze- o właśnie, czego nie robić. I tutaj ta relacja naszych głównych bohaterów bardzo szybko sprowadza się trochę do takiej relacji mentor-uczennica, mimo że on jest tylko niewiele starszy. On ma lepsze doświadczenie, jeśli chodzi właśnie o tę e, rozmowę o pracy i ogólnie o, o jakieś tam początki kariery, więc on zaczyna pełnić funkcję takiego mentora naszej bohaterki i podczas spotkań nieco czasem obcesowo, nieco po prostu e, czasem bucowato <laughs> wręcz można by pomyśleć, tak?
No on się nie hamuje, tak jakby.
On się nie hamuje, ale jest szczery do bólu, bólu, ale uczy ją właśnie, co ona powinna zrobić, żeby faktycznie tę pracę dostać.
Szczery do bólu.
I to też nie jest takie, wiecie, takie sam fakt zdobycia pracy. Bardzo ciekawe jest tutaj też to, że ta nasza główna bohaterka zaczyna się faktycznie zastanawiać, co ona tak właściwie chce od życia, w jakim chce, kierunku chce podążyć. Zaczyna jakby kwestionować to, że okej, no samo pójście do pracy jest spoko, ale też no dobrze by było robić w życiu to, co się lubi, tak?
Znaczy, to jest właśnie to, co różni ją najbardziej od głównego bohatera, ponieważ Ryuji bardzo dobrze wie, co chce robić, bardzo dobrze widzi swoją przyszłość, a uczęszcza na te rozmowy tu i tam, dlatego że też chce się upewnić, że tak jakby jego decyzja jest słuszna, a nie na ślepo szuka po prostu, co tam, kim mogę być dzisiaj, tak? I to jest tak jakby właśnie cały, cały core tej relacji, że to, to z jakichś powodów on czyni z niej sobie taki pet project trochę. I no, postanawia jej trochę pomóc, ponieważ frustruje go niesamowicie to, jak ona po prostu podchodzi do tego tematu, ponieważ dla niego jest on szczególnie ważny i istotny. I w te, wiecie, sfokusuj swoje, nie pisz wszystkiego, co robiłeś od podstawówki po prostu w życiu i co ma jakiekolwiek korelacje z pracą, Jeżeli składasz C V na dane stanowisko, ono musi być dopasowane do tego stanowiska. To jest bardzo uniwersalna prawda.
Tak, nie pisz, nie pisz, że w podstawówce prowadziłeś stoisko z lemoniadą, bo to nie o to chodzi, tak?
Tak, dokładnie.
Tylko on właśnie pomaga jej jakby usystematyzować to, jak ona powinna się sprzedać, żeby zdobyć tę pracę, tak?
I to jest bardzo uniwersalna kwestia, dlatego moim zdaniem właśnie Do roboty jest o tyle fajne, że jeżeli jesteście, po pierwsze, jeżeli już macie pracę i robicie to, co lubicie, jesteście szczęśliwi z tego powodu, to może być to bardzo ciekawa, sentymentalna podróż wstecz do czasów, kiedy jeszcze trochę nie mieliście pojęcia, jak się za to wszystko zabrać. Jeżeli kończycie właśnie studia, albo liceum, albo szkołę zawodową i szukacie po prostu, e, tak, też macie problem z tym, żeby wybrać, co właściwie chce się robić, bo często człowiek tak kończy te wszystkie zarządzania, socjologię, psychologię, ekonomię czy inne po prostu różnego rodzaju matematyki i nie wie tak naprawdę, co wie. Ponieważ bardzo wiele osób robi ten błąd, że szuka na przykład pracy po nazwach przedmiotów, które miał na studiach, albo uważa, że jeżeli zdał kolokwium, to znaczy, że jest świetnym specjalistą w jakiejś dziedzinie. A niestety to, co jest tak jakby taką ukrytą prawdą na rynku pracy, jest to, że każdej pracy i tak musisz się sam nauczyć. Te studia to jest tylko tak jakby taki wielki bufet rzeczy, który oferuje tak jakby ten system nauczania, ale to ty masz sobie wybrać z tego bufetu to, co tobie będzie potrzebne i też na własną rękę pewnych rzeczy się uczyć. Czego się praktycznie nie robi <laughs> i, i nie przygotowywuje się zazwyczaj w ten sposób też kandydatów na studiach i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest właśnie to, co jest wielką złotą tutaj tak jakby zaletą tej mangi, że trochę pokazuje, jak to zrobić dobrze.
Dokładnie. I tak, i mimo że niby mamy tutaj ten japoński rynek pracy, to jednak wiele tych prawd zawartych tutaj jest bardzo uniwersalnych i sprawdza się też jakby w naszym <laughs> polskim świecie. Choćby to, że no właśnie, ona jest w takim wieku, kiedy ludzie faktycznie szukają tych swoich pierwszych robót, <laughs> powiedzmy, tak? I no, bardzo fajne jest to, że tak, no to jest taka prawda, tak? Bardzo często też u nas w naszym kraju ktoś rekrutuje na stanowisko juniorskie, a wymaga iluś tam lat doświadczenia. I tutaj też jest to bardzo fajnie ograne, że ten nasz Ryoji na przykład uczy ją, że jasne, jeśli nie masz tyle doświadczenia, musisz się sprzedać w jakiś inny sposób, pokazać, że je, masz pasję w, w stosunku do tego, co, co miałabyś robić na tym stanowisku. I ta nasza bohaterka, właśnie to jest super, że ona z tej płaczliwej buły na początku, na koniec jest trochę mniej płaczliwą bułą
<laughs> To miałam powiedzieć, że jest trochę mniej płaczliwą bułą.
i jest trochę bardziej ogarnięta życiowo. I ta droga, którą ona przechodzi, naprawdę jest poruszająca do głębi, a on natomiast <laughs> przez większość tomu chodzi w rozchłestanych koszulach, co mam wrażenie, <laughs> że to też jest tak bardzo jakby oddaje osobowość tej postaci.
<laughs> To jest drugi plus.
Tak.
Tak, no dokładnie. Nasza bohaterka musi w końcu tak jakby zadać sobie to kluczowe pytanie, co chcesz w życiu robić.
I faktycznie jak chcesz to robić, ponieważ każdy pracodawca zdaje sobie sprawę, że każdy, kto przychodzi po studiach, dopiero będzie musiał nauczyć się tego wszystkiego. To jego nastawienie jest tutaj ważne, czy ma pasję, czy ma jakieś aspiracje, czy to tak jakby nieważne, co robiłeś tak naprawdę, ważne, nie wiem, czym się interesowałeś, jak uważasz, że twoje umiejętności przełożą się na to, że będziesz dobrym pracownikiem. I druga sprawa, że jesteś gotowy uczyć się tych rzeczy, bo to jest tak jakby <laughs> najważniejsze tak naprawdę dla pracodawców w ogóle teraz też. I nasz bohater też jest ciekawą opozycją do tego wszystkiego, bo oprócz tego, że on jest bardzo zdeterminowany właśnie na to, co chce robić, to też trochę tutaj wpływa na naszą, na tą relację między bohaterami. Znaczy ten bohater w ogóle jest najprzystojniejszy na uczelni, nikt nie rozumie, dlaczego w ogóle oni ze sobą rozmawiają i tak dalej, i tak dalej. On jest takim doskonałym e, bytem, który tak naprawdę też odrzuca e, propozycje różne miłosne, niesamowitych lasek i tak dalej, ponieważ on też bardzo dobrze sobie zdaje sprawę, co chce zrobić i on nie chce za sobą ciągnąć, nie chce rozpoczynać czegoś, co miałoby po pierwsze albo sprawić, że ta druga osoba będzie musiała poświęcić swoją, swoje marzenia, żeby pójść za nim gdzieś tam, ani też nie chce tak jakby sam rezygnować z tego, co, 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 na co tyle czasu pracował i chce uświadomić głównej bohaterce, że właśnie to jest jej, że jej marzenia to też nie jest tak, że wszystko jedno, co będę robić.
Bytem. <laughs>
Nie. Idź, specjalizuj się, rób to, co, na czym ci zależy i to nie może, nasza relacja tutaj nie może na to wpłynąć, dlatego będziemy mieć tu bardzo specyficzny romans, czy zdecydują się być razem, czy nie. Zobaczycie.
Chociaż mam wrażenie, że analizujemy też to bardzo głęboko, a to tak naprawdę dla wielu z was będzie po prostu bardzo fajną, zabawną, pełną gagów i śmiechu komedią romantyczną.
Tak, aczkolwiek tu miło wiedzieć, że tak jakby nasi bohaterowie są tutaj bardzo konkretnie określeni w tym, w tym jacy są i, i dokąd tak jakby, gdzie to wszystko zmierza, więc tak jakby nie jest tutaj też podjęte za bardzo rozwątkowane. Ta, ta fabuła jest na tyle prosta, że się dobrze zamyka w tych dwóch tomach i nie ma się takiego poczucia, że została urwana nagle.
Mhm.
Jest bardzo konkretna tutaj klamra fabularna tego, jak to ma wyglądać, gdzie to się ma zaczynać i kończyć. Więc to jest bardzo fajne akurat w tej mandze.
Tak jest. Co jeszcze można dodać? Manga w oryginale wydana w dwa tysiące ósmym roku, a o dziwo nie straciła na aktualności, jeśli chodzi właśnie...
Ale mam wrażenie, że kreska tak jakby dla niektórych może się sugerować, że to jest coś z lat dziewięćdziesiątych, może...
Tak, tak. Serio, taka bardzo klasyczno-szojkowo, josejkowa, tak.
Tak, aczkolwiek w środkach jest ładniejsze, mam wrażenie, niż w tych akwarelkach. Te akwarelki też są bardzo ładne, ale w środkach tak jakby bardzo dobrze się to... Bardzo czysta jest, taka bardzo, bardzo fajna i te <laughs> rozchłystane koszule też tam <laughs> robią dobry fanserwis.
Tak. <laughs> Tak. Poza tym Zamknięta historia. Dwa tomy w jednym w naszym wydaniu.
Tak, dokładnie. Więc słuchajcie, jeżeli szukacie jakiegoś lekkiego romansu, odhaczony. Jeżeli szukacie po prostu, jeżeli szukacie <laughs> pracy desperacko i nie wiecie, jak to zrobić i przydało, przydałoby się Wam kilka jakichś dobrych rad, czy chcecie zmienić pracę, czy szukacie pierwszej pracy, zwłaszcza jeżeli szukacie pierwszej pracy, Do roboty jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo fajnym, lekkim poradnikiem, jak się e, ukierunkować właśnie na pracodawcę i, jak, i czego nie robić absolutnie. E, A jeżeli po prostu właśnie szukacie jakiegoś też prezentu jednotomowego, żeby <laughs> kogoś nie wrabiać w długą serię, to też myślę, że to jest bardzo fajny pomysł na taki właśnie prezentownik okołoświąteczny.
O.
W sprzedaży do wyczerpania nakładu, jeżeli, jeżeli gdzieś na tej liście się znajdujecie wśród tych osób, którym polecamy, to, to, to polecamy.
To polecamy.
I tak jak obiecaliśmy, tutaj poniżej możecie znaleźć też kod rabatowy.
Ale tylko dla wytrwałych. Jeśli skipnęliście tutaj <laughs> po wysłuchaniu początku, to nie zadziała.
<laughs> To nie zadziała. <laughs> To, to tak działa, nie? E, więc pamiętajcie, żeby sobie go wpisać, wtedy e, będziecie mieli trzydziestoprocentowy rabat. Rabat jest tylko ważny jeszcze do poniedziałku, więc e, jeżeli, jeżeli udało nam się Was przekonać do tej mangi, to polecamy skorzystać. Trudno powiedzieć, kiedy wyjdzie ze sprzedaży, jak szybko zniknie, ale nie zostało też tych tomów aż tak dużo, więc radzimy się nie odwlekać, jeżeli Was interesuje ten tytuł. No i to chyba na tyle.
Dzięki wielkie.
Polecamy.